Serdecznie, jeśli chodzi o samo... Zapomniałem, że byłem połączony z samochodem. Jeśli chodzi o samo e, podsumowanie festiwalu wyzwań, to ono będzie bardzo krótkie. Damy go jako dodatek do, e, do turnieju. Wymienię po prostu graczy i powiem... Zrobię ogólnie zadanie sojuszowe, całe, znaczy nie sojuszowe, tylko festiwal wyzwań drugi za energię zwykłą, klasyczną. No nagrody wiadomo, one są jawne, więc to nie jest nic tutaj dziwnego. Ostatnio byłem w top dziesięć, teraz jestem w top tysiąc, tylko po te złote tokeny. No i zobaczmy, jak mi tam poszło, ile zużyłem całego materiału i kto był w top sto z Polaków. Jeśli chodzi o, o materiały, to zużyłem bardzo mało małej many, bo poszło mi jakieś czterdzieści, może pięćdziesiąt. Ostrzał to nawet nie liczę, to naprawdę są śladowe ilości, co, co, co wydarzenie. Ja mam tych ponad dwa tysiące osiemset już chyba dwa lata tego, tego ostrzału. Atak toporkiem poszło około osiemdziesiąt sztuk. Średnia mana czterdzieści sztuk. Atak bombowy dwadzieścia sztuk. I tutaj mamy atak smoka też dwadzieścia. Nie, przepraszam, po czterdzieści, po czterdzieści sztuk. I eliksir z dużą maną trzydzieści siedem sztuk. No i sto jeden zostało mi na jutrzejsze, jutrzejsze zadanie sojuszowe. Tu zaczniemy sobie od top sto legendy. E, niestety, ale wypchnęli naszego rodaka z top dziesięć. Mariusz, e, znany z Nemezis, później grał trochę u nas e, i później już przeszedł do kanciapy aktywnych. Teraz nie wiem, gdzie gra, gdzie będzie grał, e, ale no mam nadzieję, że jeśli nie w kanciapie, to zagada, żeby wpaść do nas. Kto jest dalej? El Toro Loco, to jest w ogóle ciekawostka. Gość zakończył swoją karierę w Empires and Puzzles jakieś pół roku temu, już wtedy patrzcie, jakie miał wykokszone oddziały. No i po takiej długiej przerwie on wrócił do, do grania. Ma mega mocne oddziały, no i to jest mega w ogóle zawodnik eventowy. Nie wiem, jak sobie radzić na wojnie, no ale gra sobie w jakimś sojuszu nieaktywnym, sam sobie tam pyka, no i powiem wam tak szczerze, no wrócił chyba z przytupem, nie wiem, czy się zbroi, żeby gdzieś dołączyć do, do zagranicznego sojuszu, bo on długo grał w jakimś zagranicznym sojuszu, tylko już nie pamiętam którym, chyba w walczących wiewiórkach. No i też jakby się udało, żeby trafił do nas, to byłoby coś wspaniałego.
Mamy Kena, ale to nie jest Polak, to jest człowiek z, in-, z, z Indonezji. A wiemy, że flagi są takie same. Ale to już Bastard. Yy, oczywiście to jest Polak i, i długo grał w Szepcie, więc się tam znamy. Yy, on miał milion <clears throat> osiemdziesiąt dziewięć czterysta i się pytał, czy to mu starczy. Yy, powiedziałem, że to mu starczy, ale by nie starczyło. Brakłoby mu chyba trzysta punktów do top sto. Także dobrze, że sobie poprawił wynik. Yy, mamy Drwala z Not For Sale. Już awatary są, zaczynają być zmieniane, jak to zawsze jest po wydarzeniach. Jest Jebany z Gwardii Polska Polska. W ogóle fajnie, że właśnie jakieś nowe niki się pojawiają w tych topkach, bo to są gracze, którzy, których wcześniej nie było nigdzie widać. No jest Maxior nasz z Szeptu, dziewięćdziesiąte ósme miejsce, czyli stabilnie, bezstresowo. Jeśli chodzi o epicki, no to długo Mac był na pierwszym miejscu i też się dobrze znamy. Eee, bardzo dobry eventowy gracz, jeden z lepszych w Polsce. Szkoda, że nie udało mu się utrzymać tej pierwszej pozycji, no ale tutaj jest w ogóle jakaś magia. Tu się zadziała jakaś magia. dziewięćset dwadzieścia jeden tysięcy, prawie dziewięćset dwadzieścia dwa tysiące to już trzeba być naprawdę mieć nieźle w czubie, żeby tyle taki mm, wynik osiągnąć. Mm, Budda niestety, widziałem, że też długo był w top dziesięć, ale wypchnęli go na dwunaste miejsce. Jest tutaj Frost, też był chyba w top dziesięć i Wienio też był w top dziesięć, ale niestety, niestety tak, tak się stało. No ja skończyłem epicki za pierwszym podejściem bardzo szybko, bardzo sprawnie mi to poszło. E, tutaj mamy Pyzona oczywiście, no z piekła rodem stoi, stoi eventowcami w tym sezonie. No jestem ja na pięćdziesiątym piątym miejscu, ale totalnie tego nie planowałem, żeby być w ogóle w tym top sto, no bo jakby tutaj to nic nie daje. E, zależało mi na top pięćset. No mamy tutaj Szyma z Last Hope. No i nie wiem, no i chyba to by było na tyle. No nie, jest jeszcze Maras z Nemesis. E, Maras poszedł od nas do Nemesis. Mm, znaczy jakby, jakby pierwszy przyszedł z Nemesis do nas, potem wrócił do, do Nemesis. I kurczę, prawie już rok minął od tego czasu. Masakra, wydawałoby się, jakby to było wczoraj. Jeśli chodzi o rzadki, no to tutaj to mi kompletnie nie zależało, żeby blisko top sto, bo to już y, nic to nie daje, y, bo są albo top dziesięć, albo top tysiąc. Y, mamy Niedźwiedzia z Rycerz na wygnaniu. Kogo mamy? Kogo jeszcze mamy? Na pewno mamy dużo tutaj Polaków. Jest Andrew King, jest Hazelnut, też z piekła rodem. Jest Rasal, jest Pyzon.
Mm, jest, jest Kane. Także no sporo. Jest, jest Adasen. O, Adasen długo, znaczy chciał przejść na, do grania na wyższym poziomie, poszedł do, dopiero do nas, a potem poszedł do Kanciapy. No i widzę, że jednak najbardziej go chyba cieszy granie w krzakach. Znaczy no nie w krzakach, tylko no, w, <clears throat> na mniejszej sile wojennej po prostu, gdzie są łatwiejsze te defy do zbijania. No może po prostu chce szybciej wbijać skrzynki wojenne, nie mam pojęcia. No jest Wienio. I znowu się ten nick przejawia. No jest Blade Wieczny Łowca. Także jest jeszcze Szczybył z Legacy, jest Frost. Także no sporo, sporo, naprawdę dużo Polaków się okazuje, że, że lubi, lubi i potrafi grać eventy. No i mam nadzieję, że na jutrzejszym wydarzeniu jakiś Polak zawita. Z krótkiego materiału się zrobiło siedem minut. Także już z mojej strony wszystko. Zaraz się bierzemy za turniej. Witam serdecznie na turnieju. Ustawiłem sobie takiego defa. Wiem, że tutaj Dular Flur jest no, lekarzem, ale tutaj bardziej mi chodziło o to zmniejszenie obrażeń, czy to będzie działało, czy nie będzie działało. Na razie się tego nie dowiemy, ponieważ nikt mnie jeszcze nie atakował. Idziemy z pierwszym atakiem Satori. Mm, Okej. Wydaje się, że powinienem iść tutaj składem jakimś fioletowo. Dobra, zobaczmy sobie zaraz, kim by tu można było iść. Ok, postawiłem na taki skład. Chociaż nie, ciemnopierza tutaj nie będę brał, tak mi się wydaje. Bardziej by mi się ktoś przydał, kto będzie czyścił mój status od Gwyna. Tylko kto by to mógł być? To by mogła być Rosalinda. Tylko to też jest lekarz. No może nikogo nie wezmę, po prostu wezmę sobie drugiego Shimmera. <clears throat> No zobaczmy. Regin do kontrowania Krampusa. Karty z garnizonu do, do kontrowania Fiskoila. Nie mam tylko nic tak naprawdę na... Hmm, nie wiem, czy to będzie dobry ruch. Na tego Gwyna nic nie mam. Czwórka nic mi nie daje, bo ja tutaj potrzebuję i tak, i tak e, osiem klocków dla Shimmera. Okej, to jest całkiem niezłe.
No, tak nie chciałem, dlatego pójdziemy sobie od razu. Kurde, no może zrobić ten unik. No ale chcę tutaj zagrać. Ach, mogłem zacząć od Regin, żeby ściągnąć te, wiecie. Jezus, ale źle to zagrałem. No ale dobra, nowe karty wybaczają błędy. No i tu już jest po wszystkim. Ok, tu jest Azlar, więc ja bym go chciał sobie albo odbić, no ale nie mam czym za bardzo go odbić. Albo się wyczyścić. Eee... Trzy fiolety, więc dwa shimmery jak najbardziej są wskazane. Kurde, spróbuję go odbić. Złotko czy Kitty? Kitty ma osiem trzy osiem, a Złotko... Dobra, zobaczmy ze Złotkiem. No okej, na razie ani Złotko, ani Kitty by mi nie pomogła. Ogólnie bardzo bym nie chciał grać przez tego Azlara na razie, ale nie mam bardzo wyjścia. Ojejku, dobra, idę w to combo. Azlar odpala. <clears throat> I bije okrutnie. Hm. Trzeba było bić w Domicję, to mi się nie zabił od kontry, więc idziemy tutaj, nauczony, nauczony błędem. I teraz tak, redukcja obrażeń, które nadejdą. Już nie żyje mój Mega Minion? Co jest grane?
Ani Mega Miniona, ani niczego. Uderzył w środek, prawda? Dobra, nie uderzył w środek. I udało się to wygrać, ale złotko. Niestety, czterogwiazdkowa karta, kiedyś się nią grało bardzo fajnie, teraz już nie ma takiej możliwości. Eee, tu wiadomo, wypadałoby zielonymi, zielonych nie ma. Hmm, jakiś dispel. Mam dispel i myślę, że zagram sobie tutaj Grimblem. On dostał buffa dzisiaj. Kurde, chociaż to Lasala mnie kręci. No, spróbuję Lasalem zagrać. Tylko tak, w sumie Torn i Magnie biją mocniej w niebie, w czerwone. Więc chyba trzeba było iść w tego Grimbla. Hmm. Jeszcze turkę poczekam. Hmm. Chyba nie biję jeszcze tym diamentem, bo może cało, cało oberwie z Mega Minionka. No ale nie oberwał, a już nie mam takich ruchów bezpiecznych, więc idę w ten diament. Lasal już ledwo żyje. Już nie żyje. A ja tym załaduję, chciałem powiedzieć właśnie De La Fleur, ale też Lemona. Na szczęście się Lemona nie, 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 Lemon jednak nie odpalił, na całe szczęście. Kogo uderzysz? No nie, naprawdę? Ze, ze wszystkich kart, które mógł uderzyć, uderzył w tą, w którą nie powinien. Mega minionki dzisiaj ślepo coś biją. I kwestia tego, czy Regin przeżyje. W kogo uderzy Torn? Świetnie. Czyli najpierw ścięta mana, a później e, uderzenie od Torna. No ale dobra, nie poddajemy się. Jeszcze jest szansa to ugrać.
Mam dwa mega miniony. I teraz tak. Wypadałoby by wymusić lemona, póki nie mam żadnej many złożonej. Naprawdę musicie bić wszyscy w jeden cel? Patologia troszkę. Ale dobra, bijemy. Nie boimy się. I trzeba liczyć, że wpadną te żółte. Plus jest taki, że wiadomo, na tym trybie nie jest w stanie wojownik się odrodzić, więc jeśli właśnie zginie któryś wojownik, to już jest punkt dla mnie. Torn mi wiadomo, zabije mega miniona i teraz muszę zrobić wszystko, żeby tego mega miniona odzyskać z powrotem. Ok. Mamy go. Jest wygrana, no ale nie powiem, żeby było łatwo. Astrid. No nie, taki, taki dosyć ten dev. O kurde, ja tą Lasalę dalej mam. Jezus Maria. Całkiem zapomniałem, że takie, że takie wydziwadła zrobiłem. Hmm. Jezus Maria. No to jest dosyć duży, znaczy to może być duży problem. Ale zobaczymy. Okej, całkiem się dobrze to poskładało na razie. A ja zaraz będę miał mega minionki. Więc glut nie będzie mi groźny aż tak. Tu są jakieś uniki, ale ja się tym na razie nie będę przejmował również. Tak blisko. Było blisko, żeby tą Lasal odpalić. Tam mi któryś widz napisał niedawno, że za bardzo ufam swoim kartom niezrobionym. No i pewnie ma rację. Ale tutaj akurat, o ile w poprzednim ataku to, że wziąłem Lasal, było mm, no specjalnie zamierzone, to tutaj całkowicie zapomniałem, że mam tą kar- kartę wziętą.
W ogóle zobaczymy, jak ten cały Fergus działa. Na pewno na szturmie będzie działał, ale to bardziej gdzieś bliżej środka, a nie, że jest gościu ustawiony na skrzydle, wolna karta na jakimś zwykłym trybie. Chciałem sprawdzić, ile mamy tego uniku jeszcze. Jedną turkę. No to idziemy po kartę. I pozwolę sobie uderzyć w tamtą stronę. No i zobaczmy, jak to funkcjonuje. W ogóle na karty z garnizonu wiadomo, to nie funkcjonuje. W ogóle. Więc ja nie wiem, czy on jest taki O P, jak wszyscy, znaczy wszyscy, jak niektórzy pisali, że nowy tank, nowa dominacja. Przecież karty z garnizonu to on praktycznie nic im nie robi. Może sobie odpalać i odpalać. Okej, dzięki za tą Vivikę na środku. Ona nic tutaj nie robi. Ty chyba też leczysz. Nie, ty bijesz. Hmm. Dobra, tą lasalę za-, zabieram stąd. Pop hit. Fona tutaj zabierzemy sobie. Konstruktów nie ma, jedna kreskówka. A jednak pop hit. Jednak to był, to była dobra plansza, żeby zabrać pop hita. Nie ma go, ale i tak zagramy ten diament, żeby trochę przyczesać planszę. Może uda mi się Regina załadować przed tym niebieskim ziomeczkiem. No raczej by się tak udało, no. Albo i nie. Jezus, ale fart. Fart na twardy teraz. Dobra. Bijemy tą stronę, bo ona mi tutaj bardziej przeszkadza. Hmm. Byłoby fajnie, jakby oni się troszkę spalili. czterysta życia.
Spowolniona mana. Hmm. Czy to mi załaduje tą Delafleur? Chyba tak, dlatego zagram te trzy klocki. Okej. Raczej już po fonie. No wiadomo. Oni chyba na razie nie biją, chyba że tej nie dobije z klocka. No pewnie, że nie. Hmm. Naprawdę przegram z defem, w którym stoi Vivika na tanku. Dobra, idę tutaj, żeby ich nie ładować. Idę tutaj i błagam cię, uderz w tego gościa. Dobra. Jestem naszykowany na nią, ale od razu biję i kończę tą walkę. Jezus, ale to była trudna walka. Udało się zrobić pięć zero, aczkolwiek trochę to stresu wymagało. Nikt mnie nie atakował. Miejsce dwieście sześćdziesiąt sześć, dziewiętnaście punktów straty do pierwszego miejsca. Zobaczmy, czy Polacy się utrzymali w top sto. A jak tak, to którzy? Na razie widzę tylko Kobi z kanciapy. Kto dalej? Aha, dobra. Jestem na pięćdziesiątym szóstym miejscu. Bo ten ranking, który mi pokazuje, to jeszcze sprzed czwartej walki. Znaczy sprzed piątej walki. Więc okej, spoko. Udało się załapać do top sto na chwilę obecną. No i Rick, Lucas z Last Hope. Też widzę, że nie, niezły asortyment. Radgar, Black Hawki. I to tyle. Czyli na razie jest nas czterech, ale na pewno jeszcze ktoś dojdzie, ktoś wypadnie. Zobaczymy, jak to będzie. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Trzymajcie się.